Wojciech, gdybyś miał sprzedać liderom biznesu i inwestorom pojęcie impact investing, to powiedziałbyś?
Powiedziałbym tak, tradycyjne inwestowanie to jest szukanie jak najwyższej stopy zwrotu, filantropia to jest szukanie jak największego wpływu. I teraz jak złączymy te dwie rzeczy, to jednocześnie jesteśmy w stanie uzyskiwać stopę zwrotu i wpływ, realny impact na rozwiązywanie różnego rodzaju problemów. I co się okazuje i co jest atrakcyjne, no to inwestowanie w impact de facto może być dużo bardziej atrakcyjnie, bo przynosić też wyższe stopy zwrotu i mieć mniejsze tak zwane odchylenie standardowe, czyli to zmienność sukcesów od porażek. Więc de facto można robić fajne zmiany na świecie i jednocześnie też inwestować i zarabiać na tym.
Porozmawiamy chwilę o tych zmianach, bo w tytule swojej prelekcji na infoshare zadajesz pytanie: przedsiębiorcy społeczni, dlaczego potrzebujemy ich do zmiany świata? No właśnie, znaczy, czemu potrzebujemy zmiany? Co jest nie tak z tym hiperkapitalizmem? Co jest nie tak z kulturą i filozofią przedsiębiorstw nastawionych na maksymalizację swojej wartości za wszelką cenę?
<clears throat> Ja nie jestem teoretykiem i zasadniczo jakby historia mojego życia poprowadziła mnie tutaj, gdzie jestem. Ja przez ostatnie 17 lat byłem i związany z branżą venture capital i sam byłem przedsiębiorcą, współzakładałem firmy i sam maksymalizowałem tą stopę zwrotu. I marzyło mi się, że w którymś momencie osiągnę ten taki idyliczny, święty spokój i dotrę do takiej hobbiciej krainy i tam będę szczęśliwy, ale się okazało, że tak naprawdę im więcej jesz, to tym jesteś bardziej głodny. I to do niczego nas nie doprowadza. I tak naprawdę głębsza refleksja pokazuje, że rzeczywiście tylko i wyłącznie jak zmienimy coś w świecie i w tym modelu konsumpcji, no to jakby z mojej perspektywy to jest bardzo ważne, a mianowicie mam dwie córki i de facto ja nie zostawię świata, w którym ja się urodziłem, im takiego samego pięknego natury, bioróżnorodności, jeżeli nie zmienię coś w swoim funkcjonowaniu, no i w funkcjonowaniu wszystkich dookoła mnie.
To dajmy od razu dobry przykład. Co robisz w ramach swojej działalności, co robiłeś w ramach swojej działalności społecznie odpowiedzialnego?
Powiem, czym się teraz zajmuję, bo tak rozumiem to twoje pytanie. Tak jak wcześniej współpracowałem z różnymi funduszami venture capital i szukaliśmy przedsiębiorców, którzy zbudują te legendarne unicorny i na tym wszyscy skorzystają i zarobią, no to teraz szukam przedsiębiorców społecznych, takich ludzi, którzy w innowacyjny sposób rozwiążą największe problemy świata. Nie? I Ashoka, organizacja, z którą współpracuję, to jest taka największa sieć na świecie takich przedsiębiorców społecznych. Ja ich szukam i staram się ich wspierać, czyli to, co kiedyś robiłem, wspierałem przedsiębiorców szukających zysku, to dzisiaj szukam przedsiębiorców szukających impaktu.
I znajdujesz?
De facto tych ludzi jest bardzo dużo.
Oni bardzo często pracują i działają dla idei. I teraz to, dlaczego też tutaj jestem i co mi się wydaje mega ważne, to oni też coś mają, czego brakuje biznesowi, ale też oni czegoś nie mają, co ma biznes.
Okej.
I jak bylibyśmy w stanie tak synergicznie połączyć te dwa światy, czyli de facto połączyć tą przedsiębiorczość z myśleniem o impakcie, z myśleniem o tym, że jakby każde nasze działanie ma jakiegoś rodzaju konsekwencje i o te konsekwencje warto jest zadbać zawczasu, no to jedni od drugich mogą się uczyć. A jest mega dużo stereotypów biznesu na temat trzeciego sektora i trzeciego sektora na temat biznesu. A ja robię i robiłem w życiu jedno i drugie i widzę, ile jest tam łącznych elementów. Więc moja idea i coś, co robię dla mnie społecznie użytecznego, to łączy te dwa światy.
No właśnie, bo organizacja Ashoka, z którą jesteś związany, ma w sloganie Everyone a Change Maker. To w takim razie co my wszyscy, mam przez to na myśli głównie przedsiębiorców, ale nie musisz się tylko i wyłącznie zamykać do tej grupy, możemy zrobić małym wysiłkiem, nawet małym wysiłkiem, żeby mieć jakiś pozytywny wpływ na rzecz dobra wspólnego?
<clears throat> Tych rzeczy jest bardzo dużo. I nie chciałbym, i to jest jeden ze stereotypów, że robienie dobra sprowadza się do wydawania pieniędzy. Bo okazuje się, że dużo cenniejsze czasem mogą być kontakty, które mam, wiedza, którą mogę zdobyć albo którą mogę się podzielić i to może zrobić wielką zmianę. Dam ci bardzo szybko przykład, konkretną historię. Jest taka osoba Simon Berry, o której jutro będę mówił i to jest osoba, która chciała rozwiązać problem dostępności leków w Afryce. I w Afryce jest taki problem, że jest bardzo dużo różnych plemion, które są oddalone od siebie. I teraz jak zadbać, żeby logistyka docierała z lekami, które mogą ratować życie tym oddalonym plemionom? I okazało się, że nie wiem, czy podróżowałeś po Afryce. Ja miałem przyjemność 15 lat temu tam być i produkt, który wszędzie był, to była Coca-Cola. I on de facto dogadał się z, już nie pamiętam, czy z prezesem Coca-Coli, czy z osobą bardzo wysoko postawioną, że do każdej opakowania coli, takiej kraty, dobuduje się pojemnik na leki. I de facto rozwiązał jednym kontaktem i połączeniem dwóch kropek wielki problem, jak dostępność leków w Afryce. I często to jest tak naprawdę, my nie wiemy, jak duży wpływ możemy mieć jako przedsiębiorcy w szczególności, mając rozległe sieci kontaktów, które de facto wszyscy tutaj tworzymy, przyjeżdżając na taki infoshare, ale tą dźwignię przekładając do odpowiednich rzeczy, nie? A do jakich rzeczy? No to jest kwestia też edukacji, żeby rzeczywiście chcieć się trochę dowiedzieć, chcieć się nauczyć, a niekoniecznie chcieć wydać dużo pieniędzy, jak już się zarobi 100 milionów i się założy własną fundację, bo to jest taka kolejny stereotyp i ścieżka donikąd według mnie.
Mhm.
To był ciekawy przykład, ten, który podałeś i też udowadnia sens istnienia Ashoki, dlaczego to jest ważne, żeby sieciować tak naprawdę, szukać tej synergii, łączyć ze sobą kontakty, łączyć przedsiębiorców z działaczami społecznymi, wynalazcami. Czy masz jeszcze inne takie przykłady?
Wiesz co, takich przykładów to mam około 4000, bo tyle jest na całym świecie członków Ashoki. Jeden z przykładów, o którym też będę mówił, i to jest znany przykład, bo ta osoba została laureatem Nagrody Nobla Pokojowej. To jest osoba, która wymyśliła taki koncept mikropożyczek. Czyli ja mogę rozwiązać problem ubóstwa w ten sposób, że zacznę widzieć w tych ludziach też małych przedsiębiorców.
Mohamed Yunus.
I de facto mogę komuś pożyczyć na, kurczę, zakup własnej rikszy i on de facto z tego utrzyma rodzinę, on de facto z tego zrobi małe przedsięwzięcie i odda jeszcze pieniądze, które ja będę mógł pożyczyć następnej osobie. Więc jakby nagle się okazuje, że ja nie muszę dać im pieniędzy, dać im jedzenia, tylko dać im no, tą przysłowiową wędkę. Idąc dalej za tym przykładem, następny przedsiębiorca społeczny z Ashoki, nie wiem, czy wiesz, jest taki portal kiva.org, wymyślił, no to teraz możemy internet do tego i całą społeczność do tego zaadoptować i możesz dać nie mniej niż $25, wybrać jakiś cel i też pożyczać na różnego rodzaju przedsięwzięcia, gdzie ta przedsiębiorczość jest u kolebki. I co ciekawe, okazuje się, że 96,1% tych środków jest oddawanych, nie? Więc ten repayment rate, pewnie z perspektywy w ogóle, kurczę, banków, no to jest rewelacyjna rzecz, nie?
A czy masz jakieś życzenie albo oczekiwanie co do większych graczy na rynku, tak? Nie jednostkowych przedsiębiorców, inwestorów, tylko korporacji, funduszy venture capital. Co powinny zrobić, zmienić w swojej postawie, zmienić swojej filozofii działania, żeby ułatwić wam pracę, nawet nie utrudniać jej?
Mi się wydaje, że wiesz co, ta misja, o której wspomniałeś, Everyone a Changemaker, to bardziej jest wyjście od dołu. Więc ja bardziej bym sobie życzył, że większość małych, średnich przedsiębiorców i każdy z nas twierdzi, że fajnie jest w jakiś sposób coś zrobić, kogoś posłuchać, czegoś się nauczyć i de facto jak od dołu my się będziemy zmieniali, no to de facto to korporacje będą musiały się zmienić, nie? I w ten sposób widzę klucz, niż powiedzieć korporacjom, żeby się zmieniły, no bo tam może być dużo jakiegoś konceptu związanego, nie wiem, z greenwashingiem i będą chciały się zmieniać, ale czy będą chciały robić prawdziwe zmiany, tylko wtedy, kiedy ci właściciele, ci prezesi, ci menadżerowie będą chcieli to zrobić. I znowu się wracamy do tego, że po prostu każdy z nas, jak się zmieni, to zrobimy coś dobrego.